Cześć, witam Cię na kanale Wolf Expedition. Wracamy po dwutygodniowej przerwie w góry. Kontynuujemy naszą przygodę z Koroną Gór Polski. Został nam już ostatni trzeci etap i ostatnie dwa szczyty. Zaczynamy od najwyższego szczytu w Koronie, czyli Rysy. Akurat robimy szlak, można powiedzieć, łatwiejszy od strony słowackiej. Dojechaliśmy wczoraj, czy w sumie dzisiaj, po czwartej nad ranem. Mamy godzinę 7, już jesteśmy na szlaku. Zaparkowaliśmy tam na przełęczy, jest parking, są parkometry, ale jeździ też gostek na skuterze i pobiera opłaty, więc nie ma się co stresować. Koszt 10 euro, więc no, tak względnie, no drożej niż po stronie polskiej, ale cóż. Na razie droga wiedzie powoli w górę, asfaltem, pnie do Popradzkiego Stawu, tam jest też Popradzki hotel. No i od niego będzie odbicie już na szlak na Rysy. Więc mniej więcej teraz mamy 4 km rozgrzewki. Trochę się przyda po nieprzespanej nocy, więc miejmy nadzieję, że damy radę po 2 godzinach snu. No ale cóż, rozgrzewamy się, idziemy dalej. Zeszliśmy już z asfaltowego szlaku i na rozdrożu nad Popradzkim Stawem skręciliśmy w lewo. Nie robiliśmy tam nagrywki, bo było sporo ludzi i znajduje się tam również miejsce, gdzie można wziąć pakunek i zanieść do schroniska, bo schronisko te nie ma żadnego wjazdu, ani żadnego wyciągu, ani nic takiego, tylko polega właśnie na takich tragarzach. Więc jeśli zobaczycie taki plecak, można go wziąć, zanieść, no i w nagrodę jakaś tam ciepła herbata czy kawa. Akurat my trafiliśmy, że para Słowaków wzięła taki plecaczek i powędrowała przed nami.
Już więcej nie było.
Tak, no był jeden. Także pozastanawiałem się właśnie, żeby coś takiego zrobić, no ale cóż, nie zawsze się uda. Fajnie, że ludzie pomagają, więc no duży plus za to.
Nad sam Popradzki Staw nie zeszliśmy. Będziemy tam.
W drodze powrotnej się zatrzymamy, bo na razie no nie wiadomo jak z pogodą, więc chcemy jak najszybciej wejść na szczyt, a potem będziemy i zahaczymy schronisko na górze, no i potem tutaj nad Popradzkim Stawem, więc idźmy.
Znajdujemy się na rozdrożu nad Żabim Potokiem. Jest tu rozwidlenie szlaków. Niebieski wiedzie prosto, a czerwony za mną prowadzi już do celu, na Rysy. Zostało nam niecałe 1000 podejścia. Nie czuć w tym momencie zmęczenia, gdy można obserwować tak piękne, majestatyczne góry. Coś pięknego. Minęliśmy mostek nad Żabim Potokiem, no i zaczynają się pierwsze serpentyny.
Jak się idzie?
Fajnie. Trasa taka spokojna. No. Miewaliśmy gorsze podejścia podczas tych przygód na KGP. Za to widoki są tutaj oszałamiające. Coś pięknego.
Ale już widać te klamry, drabinki, łańcuchy. <laughs>
No, zostało nam 2 godziny do szczytu.
Pogoda się troszkę popsuła, słońca nie ma.
No, te ciemne chmury to troszkę mnie tak niepokoją, ale zobaczymy. Miejmy nadzieję, że zdążymy wejść na szczyt i zejść i powiedzmy już potem po szczycie to niech się dzieje, co się ma dziać.
Za mną właśnie widać Żabią Przełęcz, Żabi Koń, Żabią Turnię i Wołową Turnię. Dotarliśmy już do Żabiego Stawu Mięguszowickiego. Teren się trochę wypłaszczył, ale jest sporo dużych kamieni, mniejszych też, więc idzie się potem trochę trudniej. Ale za to widoki są przepiękne. Mamy tutaj trzy stawy. Najmniejszy jest najwyżej położony, ale go tutaj z tej perspektywy go nie widać.
Tak, najbliżej stawu, najbliżej szlaku jest ten największy staw.
No i za nami też już można zobaczyć łańcuchy, którymi zaraz będziemy wchodzić w kierunku schroniska. Idziemy zaraz do najwyżej położonego kibelka <laughs> w Tatrach. Minuta drogi, no i zaraz potem spróbujemy ruszyć na szczyt. Chyba że przeczekamy tu chmurę, bo widoczność jest znikoma. Więc nie wiem, czy nie poczekamy chwilę.
Może w pół godziny przejdzie. A jak widzicie, mleko. Na szczycie będzie niebezpiecznie. No widok z kibelka byłby ładny. Czekamy, aż ta chmura pójdzie. No tak wygląda środeczek. Fajnie zrobione. Jest papier. Rysy mamy zdobyte. Spróbujemy jeszcze wejść na słowacki szczyt i schodzimy na dół, bo wieje strasznie silny wiatr. Zresztą widzicie.
Wróciliśmy już na szlak niebieski z czerwonego. Ciężko było coś nagrywać, bo ten wiatr wieje i wieje, dudni i dudni. No tu jest lepiej, bo jesteśmy cały czas przykryci a to drzewami, a to <clears throat> tymi krzewami. Także idziemy do przełęczy. No i pokażemy Wam to miejsce, skąd biorą te plecaczki ci tragarze, bo widzieliśmy, że w jedną i w drugą stronę je noszą. A w tych pojemnikach okrągłych to muszą jakiś bigosik albo jakieś inne zupki nosić, bo jak weszliśmy do schroniska, to tak pięknie pachniało. Wiadomo, jak człowiek głodny, to tym bardziej ma takie ssanie, ale piękny zapach, piękny, naprawdę. Nic, nie traćmy czasu, idziemy dalej. Wróciliśmy już na przełęcz. To jest właśnie miejsce, skąd można zabrać wyładowane plecaki i zanieść do chaty pod rysami. Więc jeśli macie siłę i chęć pomocy, to proszę bardzo, pomóżcie. A my kierujemy się w stronę hotelu. Za mną widać już hotel. Pode mną jest grill bar. No i stąd już mamy widok na przepiękne Popradzkie Jezioro. No wygląda ślicznie. Aż chciałby człowiek tam wskoczyć.
Do autka zostało nam już mniej więcej 200 metrów, więc możemy uznać, że szlak niebieski asfaltowy mamy zakończony i tym samym zakończone zdobywanie najwyższego szczytu Korony Gór Polski Rys. Przy okazji zdobyliśmy szczyt też słowacki, więc mamy te 4 metry wyżej. Jakby to miało jakiekolwiek znaczenie, no ale spoko. Jak już jesteście tam, to można i wejść obok na drugi szczyt. Trasa bardzo fajna. Nieskomplikowana. Same łańcuchy i tak dalej, no to jeśli ktoś ma lęki, no to warto to przepracować. I nawet na takich rysach od strony słowackiej po prostu wejść i zdobyć. No, bo to wszystko siedzi w głowie, a jak to przełamiemy, no to czerpiemy więcej fanu i radości ze zdobywania gór, tak? Schodzenia i tak dalej, i tak dalej. Trochę widać na pewno zmęczenie na mojej twarzy, no ale mieliśmy dość <clears throat> ciężkie i trudne ostatnie dni, plus dzisiejszy brak snu, cały dzień chodzenia, więc swoje na pewno to odcisnęło. Ale tak to naprawdę spoko. Nawet jakoś nie mocno wymagające kondycyjnie. Także mamy za sobą 27 szczytów. Został nam ostatni, więc rzucamy wszystko, jedziemy w Bieszczady. Zdobywamy Tarnicę.